Siema Damek, dzięki za nominację. Y, Troszeczkę spóźnione, może nie dwadzieścia cztery godziny, ale jak dobrze zdajesz sobie sprawę, każda budowa w Polsce ma pewne opóźnienia. Jednakże prace skończone już są, połączyliśmy nitkę y, kolejową z szybką autostradą, pomógł nam Brudny Harry. Y, Stacja benzynowa, można zatankować, zjeść hot doga, y, potem szybko na poligon, y, walentynkowa obwodnica. No i cóż, nie pozostaje nam nic innego jak y, opić budowę na zakończenie. A więc cóż, y, proszę tutaj asystenta, żeby mi przytrzymał. Otwieramy. Ups. Małe utrudnienia.
Krzywo ta butelka jest.
Momencik. Kapsel tutaj nie miał lecieć. Okej, dobra. Asystentkę poproszę o nożyczki.
Proszę, panie kierowniczku.
Dobrze, a więc co? Otwieramy naszą y, budowę. Oby nam się dobrze jeździło.
<laughs> Ale piana! O.
No to co? Pod tą budowę. Maruś, dzisiaj masz urodziny. Wszystkiego najlepszego, twoje zdrowie. Brawo. Ah. Ah. Uff. Przyjęło się? No dobrze, a więc wszyscy nominują chłopaków, kolegów. Ja nominuję trzy dziewczyny, żeby nie miały tak łatwo, nie było tak łatwo. A więc moje dwa kochane psy, Anię i Pamelę, i największego kujona z U G, Oliwię. Macie dwadzieścia cztery godziny. Pozdrawiam.